Witam Was, moi kochani, w bardzo krótkim filmiku Q&A, Questions and Answers. Słuchajcie, pytania i odpowiedzi. Pod tym filmikiem proszę, zadawajcie mi pytania w każdej dziedzinie, po prostu co Was interesuje, ponieważ wiem, że jest tutaj dużo nowych widzów i może chcielibyście się czegoś o mnie dowiedzieć, także pytajcie śmiało. Ja myślę, że jakoś będę te pytania zbierała do przyszłej soboty i po prostu spiszę sobie to wszystko i nagram dla Was takie odpowiedzi. Także może to dotyczyć, nie wiem, życia zawodowego, pracy, YouTube'a, życia prywatnego. Pytajcie, o co chcecie, co Was interesuje, bo myślę, że chcielibyście może mnie bardziej poznać, bo takiego filmiku nigdy nie nagrywałam. Także pytajcie śmiało, a ja czekam na Wasze pytania z niecierpliwością i na pewno nagram dla Was taki filmik z przyjemnością. Także ściskam Was serdecznie i życzę wszystkim cudownej soboty, miłego weekendu. Buziaki, pa!